Bardzo prosta historia. Zatrudniłem się w Citibanku może zaraz po studiach. Chciałem zobaczyć, czy faktycznie wytrzymam rok, dwa w jakiejś pracy. W normalnej pracy, gdzie siedzisz przy biurze, codziennie musisz przyjść od dziewiątej do piątej. No i tam miałem podstawę około tysiąc sześćset złotych na rękę. Na tamte czasy to było teraz to trzy cztery tysiące. I ja miałem system prowizyjny. Te trzy tysiące punktów musiałeś wyrobić, to było trzy tysiące złotych prowizji, żeby w ogóle dostać cokolwiek z tej prowizji. Jak zrobiłeś dwa tysiące punktów prowizji, to nie dostawałeś nic. Piękny system motywacyjny, prawda? No u nas w firmie jest dziesięć razy lepszy, po prostu masz punkty procentowe, ile wyrobisz, tyle dostajesz, plus może coś jeszcze ewentualnie, nie? Dla tych, którzy wyrabiają naprawdę dobrą normę. No i ja, słuchaj, dwa trzy miesiące jakieś tam punkty zdobywałem, ale mówię, jak ja trzy tysiące punktów, tam sześć kont trzeba było otworzyć, cztery kredyty sprzedać, pięć inwestycji i tak dalej, żeby te punkty jakoś się spięły. Nie chciało mi się, tak jakby nie wierzyłem, że można to osiągnąć, ale później przyszedł z góry dyrektor i mówi: Michał, spróbuj, chodź, uzupełnisz ze mną inwestycję pierwszą czy kredyt. I rzeczywiście, jak wziąłem się w garść i powiedziałem, że wycisnę z siebie wszystkie siły i zobaczę, może akurat te trzy tysiące punktów wejdzie. Okazało się, że zacząłem robić trzy i pół, cztery tysiące punktów i to bez większego problemu. Jak dałem sobie szansę, faktycznie codziennie ciężko pracowałem. No i tak samo myślę, inni ludzie w innej firmie przychodzą i mówią, o dziesięć dwadzieścia tysięcy, jak ja zarobię, tak? Trzeciego dnia wykonują trzy czy cztery telefony zamiast trzydzieści telefonów i wiesz, przycisnąć pedał akceleracji do dechy, tak?